Cześć wszystkim, witam w mojej pralni. <laughs> Z okazji Nowego Roku 2022 chciałabym wam życzyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo czasu na rysowanie, dużo wolnego czasu. Na pewno jeżeli się uczycie, to dobrych ocen, dużo szczęścia i zdrowia. No to jest akurat najważniejsze w życiu, zdrowie. <laughs> Jako że jest koniec roku, to patrzcie. Nie byłoby odcinka, jakbym czegoś nie zrzuciła. Oto jest mój szkicownik. Ja go zaczęłam w lipcu tego roku i skończyłam go w grudniu. Równo 6 miesięcy zajęło mi wypełnienie tego. W międzyczasie rysowałam na tablecie graficznym, także pokażę Wam jeszcze tę pracę. Zapraszam Was do oglądania. <laughs> Okej, zacznijmy może od okładki. Robiliśmy te koraliki na jednym z pierwszych <laughs> moich filmików. Link do niego wyskoczy tutaj w zakładce. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w tym roku Mata wypuścił jakiś tam zestaw maty w McDonaldzie i dostawało się takie naklejki. Daria też mi tutaj poprzyklejała. To jest pierwsza strona. Okazało się, że mój szkicownik przyszedł jakiś taki, nie wiem czy powiedzieć, że to wadliwy, ale ma tutaj taką dodatkową karteczkę. Pierwsza strona, rysowałam ją w pociągu, jadąc z Adamem. Wkleiłam tu taką folię, ponieważ było to rysowane ołówkiem, a nie chciałam, żeby wszystko inne było pobrudzone. To było malowane na wakacjach w Anglii. A są moje pieski. <laughs> Ogromny kroks. Tutaj próbowałam sobie ćwiczenia malowania głowy z różnych perspektyw, ale jak widać nie wyszło mi zbytnio. Kolejne ćwiczenia. To rysowałam czekając na pociąg. To jest jeden z rysunków, który właśnie rysowałam na tablecie. Tutaj go wrzucę, bo wydrukował się taki zielony, tak naprawdę wygląda tak. Ja i Adaś. To Adaś rysował. Jak nie będzie nic ciekawego do powiedzenia, to po prostu będę przewijać dalej. To jest Aleksander, ale wyszedł jakiś taki z bardzo krótkim tułowiem przez to ubranie. Amelia, Aleksander, Krzysiu, Arek. To jest taki challenge, że rysujesz sobie randomową jakiś kształt farbą i potem rysujesz na tym, co widzisz w tym konkretnym kształcie. Wszystkie w ogóle linki będą jeszcze w opisie, jakbyście sobie chcieli poklikać. Ja nie wiem, czy nie będę musiała tego zacenzurować. To jest właśnie challenge z Darią. Tutaj wrzucę do niego link.
A jak nie wrzucę, to będzie w opisie na pewno. To jest Krzysiu. To mi się podoba, ładnie wyszedł. Jakieś próby komiksu, ale niestety tutaj jego twarz. Ech, szkoda gadać. To jest Alex i jego siostra Liliana, która, jak tutaj widać, skończyła dosyć niefajnie. Została przygnieciona przez kamienie w zapadającej się kopalni. Niestety umarła. Bloby. To był challenge z moją mamą. Tutaj też wrzucę linka, a jak nie, to będzie w opisie. Ona mi się trochę kojarzy z Widowmaker z gry Overwatch. Nie skończyłam tego. Ja w ogóle duże rzeczy nigdy nie kończę. Jak po prostu nie czuję się, że chcę to kończyć, to po prostu tego nie kończę. Do tego to jest taki szkicownik, no. Nie są tutaj skończone prace. To jest taki typowy szkicownik. To jest Junkrat z gry Overwatch. Tu jest Hanzo z gry Overwatch. Arek. Amelia. To jest Emilia, tylko ma jakieś takie dziwne te dłonie i stwierdziłam, nie będę tego <laughs> robić dalej. Ale podoba mi się jej twarz. Ech, nie rozmawiajmy o tym. O tym też. To mi się podoba. Ładnie to wyszło moim zdaniem. A tutaj jest... Tu jest Krzysiu i Emilia robiący buzi buzi. <laughs> To jest urocze. Zobaczcie, to jest taki mini komiks. Opublikowałam go na Instagramie, link do mojego Instagrama będzie w opisie. To było właśnie w okolicach Halloween. Krzysiu był przebrany za strach na wróble, a Amelia była przebrana za duszka i wystawały jej tylko uszka i to, no, urocze, no moim zdaniem urocze. Tu jest cały skład. Jeden z nielicznych dokończonych rysunków, takich konkretnych. Arek był przebrany za pszczółkę, Emilia była za taką czarownicę, Alex był za Mario, Amelia była za duszka, on za stracha na wróble i pies od Alexa był za hot doga. <laughs> Proszę, nie wiem, czy go widać. To jest zaproszenie na ślub do mojej mamy. Tutaj po prostu wzięłam kredkę i rysowałam, co sobie chcę.
Mój w ogóle szkicownik jest taki bardziej chaotyczny. Zwykle widuję na YouTubie, jak ludzie robią ten sketchbook tour, że one są takie uporządkowane w ogóle, jakieś takie czyściutkie, ładne, ale mój to jest po prostu, <laughs> no jak widzicie. Jeżeli czuję się, że chcę rysować, to po prostu rysuję w tym szkicowniku. Popróbowałam malować glinkami. <laughs> Okropne przeżycie, szczerze mówiąc. To farbami plakatowymi, które przywiozła mi z Niemczech moja mama. Bardzo ładne miały kolory, to trzeba przyznać, zobaczcie, jakie one są bardzo tak nasycone. <laughs> Mona Lisa, będąca pięciolatką. To jest akurat odcinek, którego nigdy nie opublikowałam, ale nagrałam go z Darią. Rysowaliśmy od nowa moją starą pracę. To jest ta właśnie praca. To jest moja wersja tej Aisu. Nie wyszła mi kompletnie, ale powiem wam, że Daria bardzo się postarała i bardzo ładnie to wyszło. Szkoda, że tego nie opublikowałam. <laughs> Masakrycznie wyszło. Ale patrzcie na to, jak i Darii ślicznie wyszło. Ona jest bardzo kolorowa. Słodka wróżka dla słodkiej Martusi. O, dziękuję. To jest Bulma i Trunks z anime Dragon Ball. Tutaj próbowałam w ogóle jakąś kaligrafię, ale nie wyszło. Liść. To jest Aleksandra i Liliana. To są życzenia na nowy rok od mojej mamy. Tutaj pod spodem jest jeszcze jakieś usta są. Mama od Arka. Znaczy taka prawdziwa, rodzona. <laughs> Usiadłam sobie, wzięłam sobie mazaczek i po prostu robiłam rysunki, nie myśląc zbyt dużo. On jest słodki. Powiedzcie, że nie. <laughs> Taki grubasek. To są chyba akurat róże. Były już prawie do uschnięcia, więc je odcięłam i tutaj wsadziłam. Krzysiu z Amelią. Więcej Krzysia z Amelią. To chyba wrzuciłam na Instagrama. To jest do odcinka, który mam zamiar nagrać. Moi znajomi podrzucają mi swoje rysunki i ja będę to malowała w swoim stylu. <laughs> Chciałabym kiedyś coś takiego zrobić z moimi widzami, ale jeszcze mam za mało widowni niestety. Tutaj typowe bazgroły. To jest właśnie jeden z tych rysunków, które chciałam zrobić właśnie do tego filmiku. To jest jego szkic. To jest OC mojej koleżanki Naomi. To jest ta, do której wysyłaliśmy prezent na święta. I postać z Atlantis. To jest ta dziewczyna z niebieskimi włosami. Kolejne bazgroły. <laughs> Podoba mi się ta rybka. Śmieszna jest. To jest moja nowa OC. W sensie naszkicowałam ją, robiłam typowe bazgroły, ale zobaczcie, jak ona jest urocza. I wygląda jak świetna koleżanka dla Amelii. No powiedzcie, że nie. Oboje mają taki cute vibe.
Dziwna roślina, nie wiem, znalazłam ją nad wodą. Nie wiem, co to jest, ale jest takie puchate. To jest Krzysiu z Amelią i nie dokończyłam tego nigdy, niestety. Może jak to dokończę, to wrzucę to na Instagrama. Tutaj w środku są kolejne... O, to jest roślina, którą znalazłam, będąc w pracy na działkach. Takie dziwne, przeźroczyste i bardzo takie delikatne, jak taka folijka. Jak wiecie, co to za roślina, to możecie mi napisać w komentarzu. To wszystko, no zostało mi jeszcze kilka tamtych kartek. To jest jeszcze pralka, którą namalował Adam i kibel. <laughs> Która robi brrr. <laughs> Dziękuję, Adasiu. Jeszcze teraz wam właśnie wyświetlę te wszystkie rzeczy, które malowałam w digitalu. Proszę bardzo. Będą się wyświetlać po kolei, a w tym czasie ja to zamknę. To koniec z tobą, panie szkicowniku. Ej, patrzcie, w ogóle teraz zauważyłam, że mam tutaj jeszcze naklejki z Razera. <laughs> Jak widzieliście, ja niezbyt serio traktuję prowadzenie szkicownika. Raczej robię go po to, żeby bawić się, żeby zobaczyć na tego psa. Było wiele takich właśnie, takich stron, w których po prostu się bawiłam. Było też kilka stron, w których ćwiczyłam. Było też kilka stron z skończonymi rysunkami. Bo jeżeli miałabym wybrać mój ulubiony rysunek z tego szkicownika, to byłby ten bądź ta. Możecie mi napisać, która wasza była ulubiona strona. Moim zdaniem ta jest bardzo ładna. W sensie kolory mi się bardzo podobają. I to wszystko na dziś. Widzimy się w 2022 roku. W tym roku ukończyłam 2 szkicowniki, więc mam taki mały, nieśmiały plan, żeby w kolejnym roku zrobić 3 i więcej rysować. I moim postanowieniem na 2022 jest ukończenie 3 szkicowników oraz więcej ćwiczeń. <laughs> Zdecydowanie. Chciałabym porównać te szkicowniki za rok, w sensie ten szkicownik i mój kolejny szkicownik, i chciałabym widzieć taki progres. <laughs> Także to tyle na dzisiaj, moi kochani. Widzimy się w kolejnym roku. Pa, pa. <laughs>